And from the far corners of the earth. So shall the multitudes be joined together, and their power will be magnificent to behold.
Grypa, przeziębienie. Mogę się męczyć, albo mogę wziąć Gripex i zwalczać wszystkie te objawy, bo Gripex Max w tabletkach i Gripex Hot Max w saszetkach zawierają maksymalne dawki składników. I wreszcie mogę złapać oddech, mieć kontrolę, robić co chcę, być tam gdzie chcę i czuć się dobrze. Gripex. Mogę.
Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu.
To, co nam było, co nam się zdarzyło.
W Radiu Z mówimy dzień dobry bardzo.
Najbliżej słuchaczy, jak tylko się da.
Czyli w kuchni Małgosi. Zapraszamy.
Małgosiu, zrobisz nam tę swoją słynną jajecznicę?
Słucham?
Muzyka, informacje, zabawa.
Hej, hej, hej! Hej, hej, hej!
Jestem najszybszy w necie i mam najlepszą sieć.
Zazdrościsz mi transferu, mój smartfon kręci cię.
Wysyłam ci wiadomość.
Dostałem, co to jest?
Na fejsie jestem kotem.
Ja na stadionie też.
Jestem w T-Mobile.
Jesteś w T-Mobile? Ja też w T-Mobile.
My też w T-Mobile.
Sieci. Łatwiej się dzielić
tym, co cię kręci.
Transfer nie muli najlepszej sieci.
Dołącz do najlepszej sieci z certyfikatem Best in Test oraz smartfonami z gwarancją najniższej ceny.
Hej, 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 hej.
Chciałabym, żeby mój smartfon potrafił zrobić wiele zdjęć naraz i wybrać to, które najlepiej oddaje wyjątkową chwilę.
Chciałbym, żeby potrafił przesyłać ważne informacje tylko za pomocą dotyku.
Chciałbym, żeby był ze mną cały dzień i zasypiał, kiedy ja idę spać.
Nowy Samsung Galaxy S trzy to wszystko potrafi. Samsung Galaxy S trzy. Smartfon, który myśli naprawdę jak ty.
Słuchaj, kolego, mam twoją piłkę. Jeśli chcesz ją odzyskać, musisz dać mi coś niemożliwego do zdobycia. Drożdżówkę, która pozostaje miękka, ma kakaowe nadzienie i której nikt przede mną nie dotknął. Niemożliwe.
I to wszystko? W jakim świecie ty żyjesz?
Rogalik Seven Days. Dokonaliśmy niemożliwego. Seven Days. Następca drożdżówki.
Jesteście gotowi?
Tak jest, kapitanie!
Nie słyszałem!
Tak jest, kapitanie!
O! Kto ananasowy pod wodą ma dom?
SpongeBob, kanciasto porty!
Gąbciasto kanciasty i żółty jak on!
SpongeBob, kanciasto porty!
Kto grzywy i fale ze śmiechu chce gryźć?
SpongeBob, kanciasto porty!
Ten jak ryba w wodzie poczuje się dziś!
SpongeBob, kanciasto porty!
Gotowi? SpongeBob, kanciasto porty, SpongeBob, kanciasto porty, SpongeBob, kanciasto porty, SpongeBob, kanciasto porty! <laughs>
Film szkoleniowy.
Witamy na pokładzie. Skoro oglądasz ten materiał, to znaczy, że zasługujesz na gratulacje. Zostałeś zatrudniony.